No i mam pierwszą niespodziankę. Jedna śruba się kręci razem z nitonakrętką. Tak więc będzie kombinowanie. Ale za to tutaj bardzo ładny widok.
To mi się podoba.
Zobaczcie aluminium, jak ładnie wygląda.
O to chodzi.
Widać, że to dużo soli nie widziało. No nic, muszę jakoś tam się dostać i tą nitonakrętkę spróbować albo wyrwać, nie wiem, albo zaraz będę śrubę ucinał, zobaczymy. Czyli na fajrant jeszcze czeka mnie wymiana wszystkich nitonakrętek. Tu jednej śruby nie było. Tak więc trzeba zrobić komplet. O kurwa, zobaczcie. Ale wygłuszenie, ty.
Mają rozmach, skurwysyny.
Czemu tego w Lagunie nie było? Chyba że w dieslach było, może o czymś nie wiem. Jak w BMW. <laughs> Nie no, zaczyna mi się podobać to auto.
Much later.
Dobra, zrobiłem małe rozeznanie. Zobaczcie, belka oryginalna. Chłodnica też oryginalna. Tak więc z przodu nie był walony za mocno. Podgrzewacz w fajnym miejscu jest. Spoko dojście i na pewno działa, bo właśnie szybko się grzeje. To jeszcze wiadomo, na to też ma wpływ automat. Ale no jak pojeździłem tym 1.9 DCI, którym <laughs> 100% że nie działa podgrzewacz, to jest różnica. Tutaj tak zauważyłem, jakiś przewód zwisa. Trzeba sprawdzić, do czego to w ogóle jest. Coś tam mi się kojarzy, że sprzedawca mówi, że jakiś wężyk do DPF-u wymienia. Może to stary wężyk został, może to ten, co założył i spadł. Trzeba to będzie sprawdzić. Poduszka w dosyć dobrym stanie, choć trochę już sparciała, ale jest, zobaczcie, oryginalna jeszcze. Wyostrzysz czy nie? Jest oryginalna, ale nie jest zerwana, więc ja bym ją sobie na razie zostawił w spokoju. Pompka obiegu płynu na turbo. <clears throat> DPF niestety, ale w sumie niestety, no. Jak się za takim autem jedzie, to jednak jest różnica. I nie mam zamiaru tego nawet usuwać. Nawet jakby coś się z nim działo, to wolę to zapłacić. Nie wiadomo ile, żeby to chodziło. Proszę bardzo, skrzynia. aj0. Tak więc rodzynek. Właśnie dla tej skrzyni kupiłem to auto. Aisin oczywiście nie wchodził w grę.
Dlaczego?
<laughs> Starszy tego gówna. Ale patrzę, dojście to przesrane jest. Nie wiem, jakie ten olej zmienię. Bo dziś tam jest ta śruba. Coś się wyciąga.
Słabo. Chyba że od góry jeszcze zobaczę, może coś będzie widać. Ale wątpię. Co tu jeszcze zauważyłem? Sanki podobne jak w Lagunie 2, trochę dłuższe. Tak więc niech nikt nie myśli, że sobie wymieni. Chociaż w sumie ich nie trzeba wymieniać. To nie Laguna 1. Tego nie ma. W Lagunie 2 jakieś wzmocnienie, nie wiem do czego jest. Magiel też inny, ewidentnie jest trochę inny, inaczej zamocowany. Dlatego też nie pasuje, jakby ktoś szukał. W ogóle chyba ma inne przełożenie nawet. Fajnie się nim jeździ. Tutaj zauważyłem <laughs> druty. Jeśli chodzi o czujnik, jest odpięty, wypadł. Lampy trochę za wysoko świecą, więc trzeba będzie to po prostu obniżyć na drodze. Potem się to ogarnie. No co, zawiecha do roboty, już te amortyzatory pogniły. Chociaż zobaczymy w sumie jak wyjdą, można je tam szprejem walnąć.
Ożeż ty, kurwa, dziadu jeden.
Wahacze mi się nie podobają, że tak przerdzewiały. W Lagunie dwójce są jakby, tak jak tutaj, nie wiem czy to jest syf, czy to jest... No, to jest masa. To jest coś w rodzaju kobry. Także tu pewnie była ta plastikowa nakładka, ona gdzieś poleciała sobie i teraz zaczęło to rdzewieć. Albo ktoś coś robił, chociaż... No chyba, że to nie są oryginalne wahacze. To też nie wiadomo. Sworzeń ma już trochę lat, jest na nitach. Nie był wymieniany na tych wahaczach. Więc albo to są oryginalne wahacze, chociaż wątpię, że sworzeń tyle wytrzymałby w przebiegu. Myślę, że to już jest jakiś zamiennik, albo waso był wymieniany po prostu i są jeszcze na nitach. A tak to więcej nic ciekawego tutaj nie widać. To mi się strasznie nie podoba. To jest takie z dupy rozwiązanie. Leje się po rękach zamiast normalnych filterek, to wymyślili takie coś. A tak to... Kurwa, wszystko zajebiście wygląda. Na razie nic tu więcej złych rzeczy nie widzę. Wspornik w ładnym stanie, jest od ABS-u, trzeba będzie go wyciągnąć, kiedy zrobić. O, sterownik świec tak samo jak w Lagunie 1.9 dci, no po prostu zajebiste miejsce. No to Renault, czego tu oczekiwać? Kurwa, no ta mi się nie podoba. Będzie ciężko to zrobić. Jeszcze jakiś durny wsporniczek, kurwa jest. Ja p***ole. Myślałem, że będzie szybka robota. O, tu jest śruba do wsporniczka i tam jest pewnie śruba druga. Chyba że się da jakoś tam dojść kluczem, ale kurwa ciężki temat będzie. Tam to wiadomo. Rdzy nie ma. Na szczęście tu nie jest Laguna 3, bo rocznikowo to jest jak Laguna 3, no to więc, a tutaj jeszcze kładli zabezpieczenie na spód. Nie ma żadnych durnych osłon. Tak więc się ładnie wszystko trzyma. <laughs> No i co? Słabo to widzę. Nic, a nic dojścia nie ma. Jeszcze silnik jest cofnięty pod tą gruć.
O, tragedia. Ale jeszcze przy okazji tu jesteśmy. To tak, pierwsze co zauważyłem. Przewód jest troszkę uszkodzony. Ale jeszcze chyba dziury nie ma, więc raczej turbina działa, bo to widać, że do gruszki idzie. No to poducha do wymiany, standardowo. Ta poducha do wymiany, to wiadomo, jest w bagażniku, aczkolwiek jakiś zamiennik z dupy, więc nie wiem czy... A, zobaczymy, zamontuje się. Zobaczymy, jak to będzie działać. Kurwa, serwis tego będzie ciężki. A co dopiero jakby to było V6. Przecież zobaczcie, 3.0 dCi, ten Isuzu to miał tyle samo koni, co ten silnik. No właśnie. To już widzę do wymiany jest. To tam leży właśnie stara przepustnica. Ta przepustnica, przepływka. Oryginalna przepływka kosztuje
500 zł.
A to gówno kosztuje 130, średnia opinii 1,0. No ale wiadomo, też bym chyba przed sprzedażą nie inwestował. Trzeba będzie tą starą zobaczyć, czy może ona jest po prostu brudna. Czy już po prostu sama elektronika jest walnięta, no to wtedy trzeba będzie chyba kupić oryginał, bo ja na tym nie będę jeździł, to też przez to może być spalanie dziwne. Fajne dojście do rozrusznika jest w tym silniku. Tutaj fajnie Renault przewidziało, że silniki będą miały wycieki, więc zrobili osłony dla alternatora. Brawo! Szkoda, że V6 tego nie było. A jeszcze jedna ciekawa rzecz. Zobaczcie, jak fajnie. O kurde, z tym słońcem. Jakie zajebiste dojście <laughs> do wymiany żarówek. No, chyba będzie filmik na temat wymiany żarówek w Vel Satisie. <laughs> Po prostu rewelacja.
Co za przypadek.
A kto powiedział, że to był przypadek?
Much, much later.
No i udało się odkręcić. Tam już go trochę podważyłem, ale na razie niech sobie tam siedzi. Wypiąłem tak przewody do pompki i tutaj wykręciłem wspornik, jedna śruba. Trochę odchyliłem i widzicie, jest dojście teraz. No, także szykuję pojemnik i zobaczymy, jaki żur z tego zleci. 14 klucz. I uwaga, chwila prawdy. Co tam zleci z tego?
O kurwa. Nigdy nie wymieniany był.
Panie, idź pan w chuj.
W sumie było do przewidzenia. I zobaczcie, że nie szarpie. Trochę na zimnym, z 2 na 3, ale na ciepłym chodzi idealnie. Ech, śmierdzi przepalonym olejem. Także chyba będzie tak, że teraz zrobię 3 wymiany, żeby prawie cały olej wymieszało. Za 5000 będzie jedna wymiana i za 10 000 kolejna. Taka pojedyncza.
Dobry plan.
Potem zobaczymy właśnie, jak po tych 10 tysiącach będzie ten olej wyglądał. Mam nadzieję, że tą wymianą tej skrzyni nie zapierdolę.
Dowiesz się w swoim czasie.
Aha, i od razu mówię, jak ktoś chce wymienić sobie sam olej tej skrzyni, to ja wiedzę czerpię z kanału Remont Idealny. Leszek to świetnie wytłumaczył i potwierdzam, olej jest tak rzadki, że normalnie na zimnej skrzyni ładnie ścieka.
Że ja pierdolę.
Jak widać zresztą. Tak więc imbus piątka i lecimy dalej. O kurwa. Dopierdolę. Muszę to inaczej złapać.
A few moments later.
Ale dopierdolone jest, kurwa. Zobaczcie, fabryka tak dojebała. O kurwa.
No i w pizdu i wylądował.
To jest w sumie najgorszy fragment. Kręcić tą tulejkę. Uwaga. No, schodź. Ops. A, kawa. No kawa, no kurwa. <laughs> Nigdy nie był wymieniany.
Nie, no to niemożliwe.
Tak to wygląda. No, fabryczny olej. 100%. Tak więc będziemy mieli porównanie po pierwszej wymianie, drugiej, trzeciej i tak dalej. Zobaczcie, tylko 2 litry poszły. To zrobię 4 wymiany. W sumie mogę nawet 5 zrobić.
No faktycznie.
I tak musiałem ten spornik wyrzucić, bo nie było jak wstawić rurki. Kurwa ty. Szkoda, że wam nie nagrałem, jak wcześniej było, ale o dziwo po pierwszej wymianie są mniejsze wibracje.
Nie, no to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Oczywiście nie znikły całkowicie, ale kurde. Zobaczcie, ile głupi olej robi. Słychać trochę, mam nadzieję, że to słychać na filmie, bo wibracje dalej są. Ale tu jest jeszcze poducha do wymiany.
A little longer than a few minutes later.
Drugi zrzut.
Za drugim razem wibracje dalej są wyczuwalne, ale w ogóle nie ma żadnego takiego puknięcia, jak się wbija D albo R. Słychać tylko zmianę obrotów silnika, właśnie te wibracje. Tam jeszcze u Leszka czytałem komentarz, że w Mitsubishi da się wymienić więcej oleju naraz, bo jest jakby połączony obieg oleju wężykiem. I właśnie spoko sprawa, przydałoby się takie coś kiedyś tam w skrzyni dorzeźbić. No bo jak widzieliście, olej dalej jest ciemny. Zdecydowanie lepszy efekt byłby, gdyby się od razu te 5 litrów wymieniło naraz, na dwa razy, czyli 10 litrów byłoby przelane. No ale no jest jak jest, trzeba sobie jakoś radzić, tak?
Tak jest. Pan tutaj.
Trzeci zrzut. Czwarty zrzut. Już zaczyna wyglądać. To na ostatni zrzut nie zapomnijcie tulejki.
No tak.
No już czwarty zrzut bardzo ładnie wygląda. Tak więc przy takim stanie oleju decyzja o 5 wymianach była ok. Piąty zrzut. Jest czerwień.
Nice.
No to zostało jeszcze sprawdzić temperaturę w skrzyni i chyba skasujemy adaptację, jeśli się w ogóle da skasować, bo słyszałem, że nie ma żadnej procedury, ale skasować coś tam można. Druga sprawa, od razu jak już się zaloguję do systemu, to sobie przywrócę z powrotem automatycznie składane lusterka, ale nie wiem, czy się da, trzeba będzie zmienić interwał olejowy w liczniku. Są dwa błędy w skrzyni, proszę bardzo. Co? Zapamiętany, pożyczenie. Usuń.
Wyrzucić.
Nie, nie, dziękuję, dam sobie radę.
Teraz tak, system state. Temperatura, o, jest idealna temperatura w skrzyni, można będzie sprawdzić poziom oleju. Ale jak już tu jestem, zobaczymy tą adaptację, czy się da. I kasowanie systemów adaptacyjnych. No, zobaczymy. Zerkniemy sobie jeszcze błędy w sterowniku wtrysku. Obwód czujnika ciśnienia do ładowania, za wysokie napięcie. Bo raz wyrzuciło błąd przy pełnym bucie. CC1, zwarcie przy plus 12 V. Trzeba będzie to sprawdzić. Myślałem, że coś z przepływką, ale widzę, że to nie przepływka. Dobra, jeszcze miałem tablicę rozdzielczą zobaczyć. Tu się ogólnie da takie rzeczy zrobić, tylko że... O, jest do wyboru HexDex. No to zaraz wpiszemy. Na razie trzeba zrobić, skasować to, co jest w sumie. Zobaczymy, jaki jest interwał. Kurde.
Tyle jeszcze zostało do przejechania. O, 15 tysięcy, ładnie. Czyli ten olej zrobił 2000 km. No tak właśnie dziwiłem się, bo kurde strasznie czysty na tym bagnecie. Czyli po prostu auto stało i tyle. Ale i tak zmienię ten interwał na 10 tysięcy. No to powiem szczerze, zaskoczyło mnie. Nie chce mi się wierzyć, że to jest fabryczna wartość. Ale kto wie, może w Vel Satisach było 15 ustawione. Także zmienimy sobie na 10.
The bonnet is not closed.
No i dobra, teraz pytanie, bo pewnie zostało 15. No i dobra, jest git. To co jeszcze zostało? Zaraz, to na pewno się zgadza, 12 miesięcy.
Tak jest.
Wlałem trochę więcej, więc powinno wylecieć coś. Mam nadzieję, że coś wyleci. Ale chyba nie. A nie, jest coś, dobra. No już ładny, czysty olej jest.
10 seconds later.
Dobra, chyba git jest. Jest git. To lubię w tej skrzyni, że nie trzyma przesadnie niskich obrotów. Aisin już by tutaj miał 1200. No i co, ogólnie rozgrzewam olej, jazda próbna po wymianie oleju w skrzyni. Zmienia biegi to jak zmieniał, no. <laughs> Wcześniej zmieniał idealnie, teraz też zmienia idealnie. Tak więc no, co tu dużo mówić. Teraz zobaczymy, jak na kickdown zareaguje. Ładnie. Ładnie. Nie, to bez porównania z Aisinem. Znaczy wiadomo, no ten Aisin zajeżdżony, kurwa, prawie też jak praktycznie. Tak naprawdę, żeby tu była benzyna, to bym był jeszcze bardziej szczęśliwy. No ale cóż, jakoś trzeba z tym dieslem żyć.
Ładnie idzie. Nie no, skrzynia to jest rewelacja. Może biegi nie zmienia zbyt szybko, ale przynajmniej nie szarpie. No i dobra, teraz idę zmieniać olej, no wiadomo. Chyba nie będę wam pokazywał, jak się zmienia olej w tym silniku. Zobaczymy tylko, jak wygląda filtr oleju, czy siedzi oryginalny, czy ten, co kupiłem, w ogóle pasuje. Taki klasyczny ten olej. Ale jak na 2000 to czarny. Ach, to diesel. Diesel to i po 1000 będzie czarny. Co to kurwa jest?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Filterek. Nie znam tej firmy. Pierwsze widzę. Chyba ten sam. Wiem już, czego zapomniałem. Trzeba przestawić licznik na V4Y. Chodzi o kontrolę ciśnienia oleju. Nie chce mi się tu kontrolki dokładać. W sumie chyba nawet nie ma gdzie, bo jest DPF. Tak więc zamiast się bawić dokładanie kontrolki, po prostu przestawię go na V4Y. Od razu będzie to widać przy zmianie oleju. Pierwsze odpalenie, pokaże się błąd, zobaczycie. P9X V4Y. Pyk. No to tak, zlałem ponad 8 litrów oleju, z czego trzeba odjąć pół litra płukanki, więc tam na oko wychodzi jakieś 7,7 litra oleju. Wydaje mi się, że ten silnik powinien mieć koło 6,5 bardziej. Tak więc na razie wlałem 6,5. Zaraz zobaczymy, co pokaże licznik. I wiadomo, teraz zaciągnie. To się poziom obniży na bagnecie. Chociaż ten bagnet to jest tak z dupy zrobiony, że kurwa po prostu jeszcze tak debilnego bagnetu to nie widziałem w życiu.
Dlaczego tak niekulturalnie?
Mam nadzieję, że to nie była ropa jakby w tym oleju, chociaż nie czuć, żeby była tam ropa za bardzo. W sumie ten olej to wygląda i pachnie teraz płukanką, taki zielonkawy się zrobił, bo płukanka jest zielonkawa. Jeszcze jest szansa, że ktoś go przelał kiedyś, ale no nie wiem, zobaczymy. Musi teraz olej nowy ze starym wymieszać, żebym ja cokolwiek zobaczył na tym bagnecie, bo nie, ten bagnet to jest tragedia, to jest porażka. Dobra, zobaczymy, ile jest w ogóle, co pokazuje komputer.
The bonnet is not closed.
No jest niby full. Pytanie, czy to nie jest zapamiętany poprzedni pomiar. I powinien teraz zapalić się błąd ciśnienia oleju.
The bonnet is not closed.
O.
Warning, oil pressure low.
No, już ciśnienie jest.
Stop the car. Switch off engine. Refer to handbook.
Tu ogarnięte, ale niestety tylko 3. Te dwa sobie jeszcze ogarnąłem. Ponieważ miałem tylko 3 dni do nakrętki, muszę sobie zwiększyć stany magazynowe. Tylko dwie śruby nowe. Też muszę kupić. Jakby ktoś szukał.
5 minutes later.
Filtr jak nowy. I to chyba Knecht robi oryginał. Tak mi się wydaje, że to jest jego indeks. Filtr chyba dawno nie był wymieniany. No i siedzi jakiś no-name. Tu też sporo syfu. No i zrobię takie samo jak w 1.9 DCI. Wleję tutaj tą plus do baku resztę. Ostatecznie wlałem jakieś 6,8. I to jakby prawie maks jest. No, bo właśnie tak widać.